Cześć chłopaki. Słuchajcie, dzisiaj Wam pokażę rodzaje ognisk, jakie są. Zrobiłem z zapałek. Takie, także nie będzie tak jak w lesie, no bo w mieszkaniu nie będę robił wielkiego ogniska, tylko takie mniejsze. Przybliżę kamerę, żebyście mogli zobaczyć, jakie rodzaje ognisk są. Słuchajcie, te ognisko to jest taka piramida. Nie wiem, czy widzicie, że tak poukładałem zapałki po przekątnej, tak do góry coraz więcej. Na dół papier jako rozpałka, zawsze się daje, żeby rozpalić ognicho. To jest gwiazda. To widzicie, nie? Jak gwiazda tak się rozchodzi. A to ognisko to jest e, wigwam się nazywa. Wigwam taki japoński, fu, to jest taki indiański namiot. To tak wygląda trochę jak namiot się układa, widzicie? Te ognisko się naj, naj, najlepiej rozpala zawsze, bo dużo powietrza dochodzi yy, i wszystko łatwo się pali. Teraz rozpalimy te ogniska i zobaczymy, jak się będą palić. Dobrze. Widać wszystko? Widać. Zapalam. Zaczniemy od tego. Go. Palimy. Papier. No, te ognisko, powiem Wam, to się tak pali um, powoli na ogół. O, jeszcze trochę muszę rozpalić. Jeszcze nie zapaliło się dobrze. O, teraz się pali. Ale raz już się zapali, to już idzie nieźle. Teraz zapalę te ognisko gwiazda. Widzicie, to się tak paliło. A ta gwiazda to się pali tak po troszku, że ten ogień się rozchodzi na brzegi. Ale to nie jest takie idealne, powiem Wam, bo czasami niektóre polana się ładnie zapalą, inne mniej. Także jak widzicie, ten ogień jest mniejszy. Ale pali się. No i teraz weźmiemy a, weźmiemy wigwam. Wigwam jest najlepszy, mówię Wam.
Także te ognisko jeszcze się dopala, a te już, te już się zaraz, zaraz się zapali. Zobaczycie, jak będzie się fajnie, szybko spali. A tutaj nie wiem, czy widzicie w rogu. Dobrze, dobrze. A powiem wam, że chyba źle ustawiłem te, tego wigwama, bo się tak dobrze nie pali. Zobaczcie, tu co mówiłem, nie wszystkie, nie wszystkie się dopaliły tak zapałki, widzicie? To jest ta wada tego ogniska. A ten tutaj muszę jeszcze z drugiej strony dopalić, bo... A nie, pali już. Dobra. Wieje wiatr trochę. Na tym ognisku najlepiej piec kiełbaski. Na tym najlepiej jak coś dołożyć, to wystarczy właśnie hop, dorzucić patyka i już się pali lepiej. To jest najlepsze ognisko. No, także jak pojedziecie kiedyś na biwak, będziecie w nocy, właśnie tam przez noc byli, nawet w dzień, żeby upiec kiełbaski, to właśnie najlepsze te ognisko. A potem jak już się wypali, zostanie tylko taki popiół, żar, to wtedy się wkłada w to miejsce ziemniaki i się w tym piecze ziemniaki. Kocham Was, moje bąble buziaki. Pa!